Dowiedziawszy się, że moje jajka wyglądają jak podstarzały rastafarianin, zdecydowałem się podjąć wyzwanie i kupić żel do depilacji. Wcześniejsze próby golenia nie były zbyt skuteczne i prawie nadwyrężyłem sobie plecy, starając się dotrzeć do mniej dostępnych zakamarków. Będąc nieco romantycznym człowiekiem, pomyślałem, że nadchodzące urodziny ukochanej możemy uczcić, oddając się cielesnym uciechom. Zawczasu złożyłem zamówienie. Jako facet pracujący na Morzu Północnym z poczuciem wyższości czytałem opinię o produkcie wszystkich tych, którzy uskarżali się na jego zbyt silne działanie, uznając ich tym samym za zwykłych, biurowych mięczaków. Och, towarzysze mej niedoli, w jakim ja byłem błędzie. Poczekałem, aż moja druga połówka wygodnie położy się w łóżku i dając jej subtelnie do zrozumienia, że mam dla niej niespodziankę, poszedłem na dół do łazienki. Z początku wszystko szło nieźle. Nałożyłem żel i stałem, oczekując na rozwój wydarzeń. Nie musiałem długo czekać. Najpierw poczułem delikatne ciepło, które w ciągu kilku sekund przerodziło się w intensywne pieczenie i takie uczucie, jakby dwóch facetów podnosiło cię do góry za stringi zrobione z drutu kolczastego. Dotychczas religia nie stanowiła istotnej części mojego życia, ale nagle gotów byłem przyjąć każdą wiarę, żeby tylko powstrzymać brutalne palenie wokół odbytu i tego, co zaczęło przypominać zmielonego kotleta i dwa suszone daktyle. Chciałem zmyć żel z krocza nad zlewem, starając się jednocześnie nie przegryźć sobie z bólu wargi, ale niestety zdołałem jedynie zapchać odpływ kłębkiem kłaku. Z załzawionymi oczami postanowiłem opuścić łazienkę i korytarzem dostać się do kuchni. Tradycyjne poruszanie się wkrótce przestało być możliwe, więc ostatnie metry w kierunku lodówki pokonałem na czworakach. Miałem tam nadzieję znaleźć coś, co da mi zimne ukojenie. Szarpnąłem za drzwiczki zamrażalnika i odkryłem kubełek lodów. Zdjąłem pokrywkę i umieściłem go pod sobą. Ulga była niesamowita, ale tylko tymczasowa, bo lód na wierzchu roztopił się dość szybko i ogniste kucie powróciło. Kształt kubełka uniemożliwiał mi potraktowanie odbytu lodowym przysmakiem, a wzrok powoli odmawiał posłuszeństwa, więc zacząłem nerwowo macać ręką wnętrze zamrażalnika w poszukiwaniu czegoś innego. Złapałem za jakąś paczkę, w której, jak się później okazało, była mrożona brukselka i starając się być jak najciszej, rozerwałem folię. Wziąłem pełną garść i bezskutecznie próbowałem zaklinować kilka między pośladkami. To nie pomagało, a na dodatek część żelu znalazła drogę do mojego kakałkowego tunelu. Czułem się, jakby prom kosmiczny odpalił swoje silniki tuż za mną. To był prawdopodobnie pierwszy i mam nadzieję ostatni raz w moim życiu, kiedy marzyłem, żeby w kuchni pojawił się bałwan gej, co powinno wam uzmysłowić, do czego byłem zdolny się posunąć, żeby złagodzić cierpienie. Jedyny pomysł, na jaki mój oszalały z bólu mózg mógł wpaść, to delikatne wciśnięcie brukselki tam, gdzie żadne warzywo wcześniej nie było. Niestety, moja druga połówka, zaniepokojona odgłosami dochodzącymi z kuchni, wybrała akurat ten moment, żeby sprawdzić, co się dzieje na dole. Powitał ją widok mnie z tyłkiem w górze i truskawkowym lodem kapiącym z brzucha, gdy wciskałem brukselkę w dupę, mamrocząc pod nosem. O, jak dobrze. Oczywiście taki szok musiał wyrwać krzyk z jej ust. A zaskoczenie, że nie słyszałem, jak schodzi na dół, spowodowało u mnie nagły, mimowolny skurcz, przez który wystrzeliłem w jej kierunku brukselową salwę. To zrozumiałe, że pierdnięcie brukselką w jej nogę o 11 w nocy prawdopodobnie nie było tą niespodzianką, na którą liczyła. A tłumaczenie dzieciom nazajutrz, skąd na lodach wzięło się to dziwne wgłębienie, nie poprawiło mojego wizerunku. Podsumowując, Wit usuwa włosy, godność i szacunek dla samego siebie.